Hejka dziewczyny, dzisiaj przychodzę do Was z filmem, takim przeglądem kremów pod oczy. Ja już od dawna Wam opowiadałam, że taki film będzie, że testuję dużo kremów pod oczy, żeby Wam powiedzieć, opowiedzieć, co myślę i tak dalej, więc dzisiaj przychodzę z tym filmem, ale na samym początku bardzo was, was proszę, jeżeli tu jesteście, jeżeli doceniacie to, że mimo tego, że miałam z różnych y, osobistych powodów, mówiłam o tym Wam na Instagramie, wstrzymać się z nagrywaniem na YouTubie na jakiś krótki czas, ale miałam to, to zrobić. To postanowiłam, że w związku z tą sytuacją, z tym koronawirusem, że musicie siedzieć, wiele z Was, nie wszyscy niestety, ale trzeba siedzieć w domu, żeby Wam umilić ten czas, postanowiłam nagrywać dla Was filmy. Nawet pojawiały się codziennie. Nie wiem, jak publikuję ten film, czy jeszcze robię to codziennie, czy nie, bo po prostu bardzo Was proszę o, o to, żebyście też pokazały mi w jakiś sposób, że kurczę, że fajnie, że nagrywasz, dać tego suba, dać tego kciuka w górę, skomentować, bo słuchajcie, dla mnie to też jest ważne, bo wiecie co, zebrałam się, nagrywałam, żeby te filmy były dla Was codziennie, a ten odzew był taki, no jest to po prostu trochę przykre, wiecie, że, że mimo wszystkiego człowiek chce dla Was, a tak, dru- tak ciężko przychodzi nam danie coś od siebie drugiemu człowiekowi, bo wiecie, to jedno kliknięcie tego kciuka w górę, już nie mówię o komentarzu, ale jedno kliknięcie kciuka w górę albo kliknięcie przyciska subskrybuj, przycisku subskrybuj, to słuchajcie dziewczyny, naprawdę nie jest dużo, a dla mnie to jest mega ważne. Nadal duży, duży procent z Was, który ogląda mnie, mnie tutaj regularnie na YouTubie, bo to się wszystko da sprawdzić na YouTubie, my twórcy to wszystko możemy sprawdzić, to czarno na białym widać. Nie subskrybujecie, także dajcie tego suba, mnie będzie strasznie, strasznie miło i mimo tego wszystkiego, co się dzieje ogólnie na świecie i też u mnie, to bardzo chętnie nadal dla Was będę nagrywała. Dobra, teraz już przechodzę do tych kremów i powiem Wam, że naprawdę przetestowałam dużo kremów. To są te kremy, które mam w tej chwili. O jednym mam nadzieję, że nie zapomnę Wam powiedzieć, którego teraz nie mam, ale tych kremów tak naprawdę pod oczy w moim życiu przewinęło się masę. Jeżeli oglądacie moje filmy, to ja bardzo często Wam pokazuję różnego rodzaju kremy pod oczy, więc na przestrzeni tego całego czasu, który tutaj nagrywam na YouTubie, pewnie były jeszcze jakieś inne kremy pod oczy, które były bardzo fajne, a których na przykład tutaj nie mam i o nich zapomniałam, więc to nie mówię, mogło się coś takiego zdarzyć, ale tutaj naprawdę jest ich dużo i to, co tutaj mam, no to myślę, że to będzie bardzo fajna recenzja i myślę, że coś po tym filmie jesteście w stanie dla siebie wybrać. I zacznę od dziewczyny, od takich preparatów, które są w formie olejów, balsamów, takich konsystencji, które nie bardzo nadają się pod makijaż, czyli typowo na noc albo na dzień, jeżeli nie nakładacie na nie makijażu. I tu Wam opowiem o pięciu produktach. Dwóch z nich tutaj nie mam. I pierwszy to jest balsam pod oczy z Hauschki. E, doktor Hauschka. Ja Wam kilka dni temu, nie wiem kiedy opublikuję ten film, ale wrzucałam Wam na Instagramie informację, że w Douglasie, pewnie już jest po promocji, jak Wam to wrzucam, że w Douglasie była promocja minus dwadzieścia procent właśnie na ten krem pod oczy, na ten balsam, bo to nie jest krem, balsam pod oczy z doktora Hauschki. Dałam Wam znać na Instagramie, więc kto mnie jeszcze nie obserwuje na Instagramie, to naprawdę warto, bo ja Wam tam takie naprawdę fajne, o fajnych promocjach na takie kosmetyki, które ja naprawdę bardzo lubię, które Wam bardzo polecam, tam Wam zawsze wrzucam informacje, jak są promocje.
Więc znalazłam, że właśnie ten balsam pod oczy z doktora Hauschki można kupić w Douglasie, nie wiem czy stacjonarnie, na pewno przez internet i do tego jeszcze był minus dwadzieścia procent i wiele z Was mi napisało, że wow, że fajnie, bo go szukałyście i że jeszcze jest taka fajna promocja. Więc jak najbardziej ja często Wam odpisywałam, że no ja żałuję, że zaraz zobaczycie, ile mam tutaj kremów do, pod oczy do pozużywania, dlatego nie kupię tej hałuszki, ale słuchajcie, miałam już w koszyku, ale mówię, nie no, mam tego za dużo do, do wykończenia, żeby kupować tą hałuszkę, ale to jest po prostu jeden z najlepszych kremów pod oczy ever, dziewczyny, naprawdę. To jest w formie takiego stałego jak masła do ciała, jak masło, nie wiem, shea i tak dalej, więc najlepiej paznokciem, między palcami i wklepujecie i to jest po prostu cudowny kosmetyk. Drugi kosmetyk, którego nie mam, to jest mm, taki olejek pod oczy z Iossi. Tam jest witamina A, C i E chyba. I on jest właśnie w formie olejowej. Wygląda mniej więcej tak jak ten. Też jest z kulką w tej chwili, tam chyba Iossi macie dwie opcje kulek, metalową tak jak tu i jeszcze jest szklana kulka. Możecie sobie wybrać. I ten olejek na przykład uwielbia moja mama. I to jest też naprawdę dobry kosmetyk. I macie witaminę A, C, E, czy, które są silnymi antyoksydantami, więc w ogóle walka ze zmarszczkami i upływającym czasem to jest coś idealnego. I moja mama kocha ten kosmetyk. Nie wiem, ile buteleczek zużyła, yy, co jakiś czas tam, jak tylko jej się kończy, daje mi znać i jej zamawiam przy okazji jakichś swoich zakupów czy na Ekocudach, dokupuję jej te opakowania właśnie nowe. I ona wiem, że też stosuje to ogólnie na całą twarz jako olejek, bo tak też oczywiście można, to nie jest tylko pod oczy. Więc tamten Iossi też Wam bardzo polecam, bo, bo jest świetny. I teraz kolejna rzecz, właśnie też w takiej formie. Tu akurat mam z Bosphery i to jest kawowy koktajl pod oczy. Zużycie jest nawet spore jak na tego typu preparat. To jest preparat, który trzeba wstrząsnąć, o czym ja czasami niestety zapominam, bo wiecie, z rozpędu. Trzeba go wstrząsnąć, bo on się tutaj, te substancje się rozwarstwiają. No ale to w, w takich różnego rodzaju serach olejowych jest dosyć częste. Dziewczyny, skład tego preparatu pod oczy, a nie jest drogie, bo jestem właśnie na stronie, bo już wyrzuciłam kartonik, kosztuje to czterdzieści dziewięć złotych. A dziewczyny, na pierwszym miejscu w składzie macie olej arganowy, także w ogóle to jest baza do całego tego e, preparatu pod oczy. Na olej arganowy jest silnie, wiecie, antyoksyda-, jest silnym antyoksydantem, także jeżeli chodzi o naprawdę działanie na zmarszczki, o pielęgnację, nawilżanie skóry, to olej arganowy jest petarda. Olej z pestek z nasion róży, więc to też jest silny antyoksydant. Olej migdałowy, kawa, właśnie też, wiecie, olej z nasion kawy. No tutaj naprawdę jest masa, masa olejów, bardzo bogaty skład, a przede wszystkim to, że na pierwszych miejscach nie macie jakiegoś taniego oleju słonecznikowego, jak to czasami bywa, tylko macie na pierwszym miejscu w składzie olej arganowy, jeden z droższych olei świata. Także tutaj no naprawdę, dziewczyny, to jest petardziocha. Przepięknie nawilża. Warto to nakładać na mokro, czyli ja sobie psikam jakimś hydrolatem buzię, wklepuję ten hydrolat też pod oczy i wtedy nakładam to. I to, dziewczyny, jak ta skóra wygląda po tym serum, to jest po prostu sztosik. Rano budzicie się, ona jest wypoczęta, taka, wiecie, jędrna, jak gąbka wręcz napompowana, nie ma opuchniętych oczu, nie ma podkrążonych oczu, nie ma przeciążonych oczu, jak czasami olejkami.
Powiem Wam szczerze, że ta kuleczka, która tutaj jest, ona jest bardzo fajna właśnie, bo ona wcale nie dozuje tak dużo preparatu i na przykład jak ma-, miałybyście olejek w pipecie, to bardzo często istnieje takie ryzyko, że nałożycie tego oleju za dużo. Natomiast przez to, że to jest kuleczką, to kilka razy jeszcze jak po mokrej skórze przejeżdżacie, to no, nie jesteście w stanie jakoś za dużo tego zaaplikować, więc też nie ma tego problemu, że przeciążacie tą okolicę pod oczami. Kawą pachnie, ale delikatnie, taką bardziej zieloną, właśnie nasionami zielonej kawy. Bardziej w tą stronę. Ładnie się wchłania, dosyć szybko się wchłania. Wiadomo, że nadal jest to olej, więc tak jak Wam mówię, nie pod makijaż. Natomiast faktycznie to wchłanianie jest bardzo fajne, nie tak, że wam zaraz wszystko ścieka i tam nic nie zostaje. Nie, więc ja też lubię sobie pomasować tutaj te, tam gdzie kurze łapki lubią powstać. Naprawdę świetna sprawa. Według mnie, dziewczyny, jak za czterdzieści dziewięć złotych, to to jest w ogóle... Więc lećcie i kupujcie, póki to jest w tak świetnej cenie, w jakiej jest. I teraz jeszcze jedna rzecz, która też jest bardzo fajna, natomiast jedno i drugie jest kawowe. I powiem Wam szczerze, że tutaj faktycznie ta Bosphaera według mnie jest jeszcze lepsza niż to. To jest Natu Handmade Kawę Proszę. Też bardzo fajna sprawa. Też ma bardzo fajny skład, bo tutaj macie właśnie na pierwszym miejscu olej z nasion kawy już. Później macie chyba olej kokosowy, olej ze słodkich migdałów, makadamia, wosk pszczeli, jest krótszy ten skład ogólnie tutaj. I mniej bym powiedziała taki przeciwzmarszczkowy. Jeżeli naprawdę chcecie walczyć ze zmarszczkami, bo je już macie albo bardzo mocno chcecie im przeciwdziałać, to sięgnijcie po to. Jeżeli po prostu chcecie bardzo dobrego nawilżenia, chociaż olej z nasion kawy też jest fajnie przeciwzmarszczkowy. Jeżeli chcecie bardzo mocnego nawilżenia i tego działania kofeiny kawy, to sięgnijcie sobie po to. To wy-, wypadnie Wam pewnie jeszcze taniej, bo to jest, widzicie, stały balsam. Same nie jesteście w stanie tego zużyć, po prostu ja też muszę mamie czy przyjaciółkom po prostu podkładać, jak będę miała okazję się z nimi spotkać, bo ja nie jestem w stanie tego zużyć. Myślę, że żadna z nas nie jest w stanie sama tego tylko pod oczy zużyć. E, I to, dziewczyny, dlatego warto sobie skupić z kimś na spółę, z mamą, z siostrą, z koleżanką, przyjaciółką i to już w ogóle Wam wyjdzie cenowo super. I to jest preparat, który jest w postaci takiego miękkiego masła, widzicie, nabieracie sobie to na najlepiej paznokciem albo jakąś szpatułką. Ja mam taką fajną szpatułkę w łazience. I tu go macie. I on, widzicie, pod wpływem ciepła zamienia się Wam w olejek. I to oczywiście robicie między palcami i wklepujecie jako olejek. To już pachnie taką typową kawą. Jest, bym powiedziała, nawet bardziej tłusta niż ta Bosphaera. I tutaj też musicie akurat w przypadku tego kosmetyku uważać, żeby nie nałożyć go za dużo. Ale to wiecie, raz, dwa razy sobie tam i, i wyczujecie i wybierzecie, jak to jest. Fajne, bo to też nie jest takiej bardzo stałej konsystencji, tylko to ma konsystencję takiego trochę rozpuszczonego oleju kokosowego, takiego oleju kokosowego, który stoi gdzieś w cieple. Nie jeszcze taka płynna, ale taka, taka półstała, takiej bardziej pianki.
Ma konsystencję, bardzo ładnie nawilża, właśnie też nie powoduje jakiegoś przeciążenia, nie powoduje, że ja się budzę z większymi cieniami i tak dalej. Naprawdę też świetny kosmetyk, też wiem, że wiele z Was mojego polecenia to Kawę Proszę kupiło i też byłyście z tego bardzo zadowolone i naprawdę Wam z całego serducha polecam. I mam ostatnią tego typu rzecz, którą niestety uważam za bubel. I to jest Lale, masło pod oczy, zielona herbata. I ja wiem, że z tej marki chyba też jest coś z kawą. Ja właśnie na Ekocudach chciałam kupić to z kawą, żeby przetestować to dla Was. Natomiast panie mi odrodziły tamto, a zachęciły do zakupu tego. No i same sobie strzeliły w kolano, bo niestety, ale po pierwsze nie pasuje mi strasznie konsystencja tego preparatu, bo to jest tak stałe. Nie wiem, czy Wy to zobaczycie. Paznokciem, nawet paznokciem jest mi to po prostu ciężko, ciężko nabrać. Bardzo, bardzo stała, bardzo zbita konsystencja, co po prostu nie jest miłe w użytkowaniu, to po pierwsze. Po drugie, musicie to bardzo długo rozgrzewać, no bo nikt tej okolicy pod oczami nie będzie tarł czymś takim, widzicie? Bardzo, zobaczcie, ile go tu jeszcze jest. Bardzo długo trzeba go rozgrzewać, żeby to w ogóle rozpuścić do takiej, gdzie to, gdzie to z Natu Handmade to była chwila i to się rozpuszczało. Więc bardzo długo trzeba to mm, rozpracowywać, żeby to w ogóle było dobre do nałożenia. Jak rozłożycie, to to jest właśnie tak, jakbyście jakieś masło rozpuściły, nie olejek do końca, ale nadal taka maślana konsystencja. Yy, I strasznie, bardzo ładny zapach, bo ten zapach jest ładny. Tylko pytanie, czy kosmetyk pod oczy powinien być tak mocno perfumowany? Według mnie nie. I nie wiem, zaraz czekajcie, zobaczę, czy to jest właśnie, czy to jest skład. Na pierwszym miejscu macie masło shea, później macie macerat z zielonej herbaty, więc bardzo fajnie, bo to też jest silny antyoksydant. I słuchajcie, na trzecim miejscu jest kompozycja zapachowa. I to jest coś, co dla mnie totalnie dyskwalifikuje ten kosmetyk. To mi strasznie podrażnia oczy i nie rozumiem. Ja wiem, że fajnie, żeby kosmetyk ładnie pachniał, ale na trzecim miejscu w składzie, jeszcze nawet przed masłem shea, dawać substancje zapachowe do kosmetyku pod oczy, no odpowiedzcie sobie same. Uważam, że to jest bardzo duży błąd tej firmy, bo właśnie ja się, co to nałożyłam, jak widzicie, nie używałam tego dużo, bo ja po prostu budziłam się codziennie rano z opuchniętymi oczami. Całe oczy miałam czerwone, plus do tego miałam strasznie zasinioną tą okolicę. No po prostu ja nie byłam w stanie używać tego kosmetyku. Po prostu nie. Do ciała tego nie zużyję, bo to jest zbyt twarde. Ja bym się musiała z tym tyle bawić do ciała, że na pewno by mi się nie chciało. Do twarzy nie wyobrażam sobie tego używać. Mówię jedynie do ciała, bo, bo ta kompozycja zapachowa ładnie pachnie. To naprawdę bardzo ładnie pachnie. Tak właśnie zieloną herbatą świeżo, super. Zapach piękny, ale nie w kosmetyku pod oczy. E, także tutaj ja nie byłam nawet w stanie odczuć tego nawilżenia, bo za bardzo to przeciążało tą okolicę. No ja wyglądałam strasznie rano. Jak ja tego użyłam wieczorem, to ja wyglądałam strasznie rano. No ale dziewczyny, to nie o to chodzi. Po to używam jakiś kosmetyk, żeby budzić się rano, wyglądać pięknie, a to był dramat. Także nie. Dajcie znać, czy macie to chyba masło kawowe jest, lale pod oczy. Dajcie znać, czy macie tamto masło, jak ono się Wam sprawdza, no bo to zielona herbata nie. Niestety nie. Uważam to za dosyć duży bubel, niestety.
I teraz lecę z tym kremem, bo to jest taki, tak jak tamte preparaty były typowo na noc, tak uważam, że ten krem jest tylko i wyłącznie na dzień. To jest Soraya Plante krem pod oczy. Bardzo dużo z Was prosiło mnie, żebym sprawdziła ten krem, żebym Wam powiedziała, co ja o tym kremie myślę i tak dalej. I, i co ja myślę? Uważam, że to jest dobry krem z kilkoma ale. Po pierwsze, jeżeli jesteście po dwudziestym piątym roku życia, to bym powiedziała, że to jest krem tylko na dzień. Po prostu, bo na noc ta skóra naprawdę, dziewczyny, warto dbać o skórę pod oczami. Tam najszy-, to jest jedna z okolic, gdzie najszybciej widać nasze upływające lata, niestety. Warto o tą okolicę dbać. Jeszcze jak malujecie oczy, czyli korektory, pudry, cienie, później zmywanie tego wszystkiego, to wszystko obciąża naszą okolicę oczu, więc trzeba o tą okolicę dbać. Ten krem według mnie samodzielnie po dwudziestym piątym roku życia, tym bardziej jeżeli się malujecie. Jak się nie malujecie, macie dobre geny, no to może. Natomiast jeżeli się malujecie, no to po dwudziestym piątym roku życia według mnie ten krem na noc jest po prostu za słabym kremem. On na dzień jest ok. Jak za tą cenę, ja go nie wiem, coś za, za około chyba piętnaście złotych kupiłam, więc jak za tą cenę na dzień to jeszcze ok. Tylko właśnie, wiecie co ja zauważam? Te wszystkie kremy, które Wam pokażę za chwilę. Ja mniej więcej tych kremów nakładam, tych, które Wam pokażę za chwilę. No mniej więcej nakładam tyle tych kremów na dzień, mówię na dzień, które Wam za chwilę nakładam tyle. I ja z przyzwyczajenia tyle samo nakładałam tej Sorai, natomiast ona jest strasznie taka rzadka i jak ja nałożyłam tyle, to ja w ogóle jakbym nic nie nałożyła, więc ja tego kremu z Sorai muszę nakładać trzy razy tyle, ile nakładam tamtych. Więc tutaj ta wydajność od razu jest trzy razy mniejsza tak naprawdę niż innych kosmetyków, czyli ta cena wcale już nie jest taka super, według mnie, jak sobie to po prostu przeliczam, na ile starczy mi on, a na ile starczają mi tamte. Więc tutaj no już, tak bym powiedziała, dosyć średniawo to wypada. I też zauważyłam, że pod niektóre na przykład korektory, tak jak ja używam Catrice, czy tak jak używam z Benefitu mocniejsze korektory, to naprawdę bardzo dużo tego kremu muszę nałożyć pod oczy, żeby on wyglądał dobrze. W porównaniu do kremów, które Wam pokażę za chwilę, wystarczy właśnie taka mała ilość, jak Wam pokazywałam. Także to jest dobry krem, jeżeli nie macie potrzeb, jeżeli nie chcecie jakoś super, ekstra, hiper pielęgnować skórę. To bym powiedziała, że to jest, dziewczyny, taki podstawowy krem. Macie szesnaście, osiemnaście lat, to będzie dla Was idealny i wtedy ten krem będzie dla Was idealny na dzień i na wieczór. Naprawdę, dla takich młodych dziewczyn do tego dwudziestego, dwudziestego piątego powiedzmy to roku życia to będzie bardzo dobry krem. Także dla młodych dziewczyn śmiało, kupujcie, będziecie z niego zadowolone, nie musicie dawać więcej pieniędzy, będzie typowo podstawowym nawilżeniem. Ale on poza podstawowym nawilżeniem naprawdę, dziewczyny, za dużo więcej nie robi i no jest taki dosyć leciutki w konsystencji, rzadki, więc ewentualnie na dzień. Ja go zużyję z chęcią na dzień, bo też wiem, że mi się dosyć szybko on zużyje. No i teraz przechodzimy do kilku kremów, które wszystkie, które Wam tutaj pokażę, serdecznie Wam polecam. Są droższe, są tańsze, ale są świetne.
Pierwszy, który chyba jest najdroższym z tych wszystkich kremów pod oczy, ale to jest kosmetyk świeży i jak wiecie, ja ten kosmetyk pokazuję Wam od lat na tym kanale niezmiennie. Co jakiś czas do niego wracam. To jest Stardust Eye Serum z Lush Botanicals. Wiem, że też kilka z Was kupiło go z mojego polecenia i wiem, że tak samo jesteście w nim zakochane, zachwycone. Tutaj macie sporą pojemność, bo aż trzydzieści mililitrów. Krótki termin e, do zużycia, więc szczerze mogłyby być te buteleczki właśnie kremów pod oczy z Lush Botanicals o połowę mniejsze. Aha, i wszystkie te kremy, które Wam teraz pokażę, nadają się na dzień i na noc. I ja w momencie, kiedy otwieram, dostaję tą buteleczkę do lodówki z Lush Botanicals, to używam go na dzień i na wieczór, żeby go po prostu zużyć. Ale tak szczerze, taki apel do marki, może zrobić o połowę mniejsze, może zrobić te, ja wiem, że ciężko z opakowaniem wtedy, ale o piętnaście, piętnaście mililitrów jakby zrobić, to by było tańsze. Nie o połowę, ale byłoby tańsze. Natomiast no, byłoby łatwiejsze też do zużycia, bo to jest taki jedyny trochę minus. Z jednej strony fajnie, z drugiej nie, więc co ja robię? Więc ja robię tak, że jak mam ten krem, to nakładam go też jako krem na całą twarz. No i to jest cudowny krem. To jak on pielęgnuje te oczy, to jak to wygląda. Wieczorem mniej, rano nakładam mniej, wieczorem nakładam więcej tego kremu. Skóra jest wygładzona, po prostu no idealna, nawilżona, mięciutka. Wszystko nawet co tam z jakiegoś przesuszenia czy z mimiki, jakieś zmarszczki, jeżeli się pojawiają, wszystko znika. Skład jest po prostu obłędny, dziewczyny. I tutaj naprawdę macie e, wodę damasceńską na pierwszym miejscu, później macie wodę z granatu, później macie olej z pestek kiwi, który jest bardzo silnym antyoksydantem. Rzadko można go gdzieś spotkać. Masło shea, to jest coś z oliwek. No naprawdę, naprawdę. I później macie naprawdę po prostu ekstrakty. Jest też kofeina, bardzo silnie przeciwzmarszczkowe, nawilżające substancje tutaj są, więc jeżeli szukacie czegoś takiego naprawdę fest, albo jeżeli już się zastanawiacie nad takim naprawdę bardzo, bardzo dobrym kremem, to bardzo Wam to polecam. I powiem Wam szczerze, że na przykład tak jak na niektórych kanałach jest bardzo duży boom na ten krem Bobbi Browna mm, pod oczy, który ma w składzie parafinę i to w ogóle tam głównym, główną substancją aktywną jest parafina w tym składzie, która po pierwsze kosztuje grosze, bo parafina kosztuje grosze, a ten krem kosztuje chyba dwieście pięćdziesiąt złotych. To serio, dziewczyny, za tą cenę kupcie sobie Lush Botanicals, możecie go używać na całą skórę, nie macie po prostu najtańszych składników wrzuconych i tylko przez markę, no po prostu dla mnie, nie rozumiem fenomenu tamtego kremu. Naprawdę, nakładać sobie parafinę pod oczy za dwieście pięćdziesiąt złotych, co kto woli. Ja wolę nałożyć e, świeży kosmetyk z cudownym składem, z, e, ze świetnymi e, składnikami. Po prostu, co kto woli, same wybierzcie, co wolicie robić. Kolejny krem, który też masa z Was kupiła z mojego polecenia, który uważam za jeden z lepszych kremów pod oczy, jaki kiedykolwiek w życiu używałam, to jest Be Loved Papaya Mango i to jest właśnie krem pod oczy. I to jest krem, który ma bardzo delikatny zapach, bardzo fajną konsystencję takiego bogatej śmietanki, bogatej pianki. Przepięknie się sprawdza na dzień, na wieczór, ale już Wam o tym kosmetyku tyle mówiłam. Mogłabym powiedzieć to samo co w Lush w sumie. Cudowny skład, bo tam skład jest naprawdę napompowany to wszystko tymi składnikami, które faktycznie mają dobrze działać. Możecie nałożyć mniej, więcej, zależy jak Wasza skóra potrzebuje. No skóra wygląda po prostu przepięknie po tym kremie. No, no i wszystkie te nawilżenia, te wypchnięcie wręcz, wyprostowanie tych wszystkich zmarszczek, to wszystko jest widoczne. Więc te wszystkie z Was, które mają ten krem, to teraz piszą na dole komentarze, żeby inne dziewczyny też się przekonały, jak on jest super. W sumie którykolwiek z tych kremów miałyście, to, to piszcie. Wiecie co, tak jak tutaj macham tymi rękoma, to cały czas czuję ten intensywny zapach tego kremu z Lale. Także to jest naprawdę prawie jak perfumy to tak pachnie. Aż mnie to, aż mnie to na rękach drażni, po prostu ten zapach jest tak intensywny. No i dalej, tu Wam pokażę, bo mam zamknięte opakowanie. Na razie go po prostu nie otwieram, jako wiecie, że tego kosmetyku nie ruszam. Sensumare Algo, e, Algo Eye, to jest, w sumie oni mają tylko jeden na tą chwilę, mm, krem pod oczy. To jest krem pod oczy, którego na ten moment zużyłam już trzy opakowania. Ten po prostu mam w zapasie i sobie czeka, bo jak widzicie mam pootwierane inne kremy, więc tego na razie nie otwieram. I on tutaj nawet na, dostał nagra-, nagrodę Kultowy Koncept dwa tysiące dziewiętnaście i to też jest jeden z lepszych kremów pod oczy. Nie jest aż taki drogi jak na przykład te, które Wam pokazałam przed chwilą, a ten krem jest rewelacyjny. Bardzo często, czy na stronie Sensumare, czy na jakichś innych stronach internetowych możecie dostać w jakiejś fajnej promocji ten Sensumare krem. Spróbujcie, dziewczyny, bo to jest krem, który jejku pod, podkład, w sumie wszystkie, ale ten na dzień to jest po prostu perełeczka. Cudownie się na nim wszystko trzyma, wygląda przepięknie, nawilża super, na zmarszczki będzie super, ma bardzo dużo takich aktywnych, fajnych składników tutaj w swoim składzie, także to jest naprawdę ekstra kosmetyk, ma pompkę airless, czego chcieć więcej, mówię już tyle, tyle ile ja Wam go tu pokazuję, ile ja z użytych opakowań już Wam pokazałam tego kosmetyku, no to to już chyba nie muszę nic więcej mówić, naprawdę to jest jeden z moich ulubionych kosmetyków. I powiem Wam, że te trzy, które Wam pokazałam przed chwilą, to już kilka zużytych opakowań tych kremów pod oczy na moim kanale widziałyście. Jak widzicie, ja do tych trzech kosmetyków non-stop wracam. To są moje święte trzy grale, jeżeli chodzi o pielęgnację okolic pod oczami i na pewno będę cały czas do tych kremów wracała, bo są po prostu znakomite. I teraz mam jeszcze dwa nowe. Czy do nich wrócę? Nie wiem, nie jestem Wam w stanie powiedzieć na ten moment jeszcze, bo mówię, są tam te trzy, plus do tego hałuszka i ewentualnie to. To są naprawdę takie sztosy, do których na pewno będę wracała. I pierwszy to mam Mokosh i pod oczy z zieloną herbatą. I tego kremu też naprawdę zużyłam już prawie pół opakowania. I to jest ta mniejsza pojemność, bo tam możecie kupić trzydzieści mililitrów lub piętnaście. Powiem Wam, że te trzydzieści to Na początek sobie odpuśćcie, kupcie sobie piętnaście, bo to jest też bardzo wydajne. To jest krem w porównaniu do tamtych, które Wam przed chwilą pokazałam, o dużo lżejszej konsystencji, czyli ja na noc faktycznie muszę go nałożyć więcej, ale nadal nie jest to tyle, ile potrzebowałabym tej Sorai, bo Sorai u mnie na noc w ogóle nie ma sensu nakładać. Um, muszę go nałożyć trochę więcej, ale i tak nie jest to jakoś ekstremalnie dużo. Natomiast za tym, że nałożę go więcej, faktycznie widzę, że idzie to jeszcze lepsze działanie, bo za Sorają, czy ja go nałożyłam więcej, czy nie, to i tak po nocy nie było zbytnio efektu. Natomiast tu faktycznie jak nałożę go na noc, to tego efektu jest więcej, jest jeszcze mocniej nawilżona ta skóra. I ten krem ma coś takiego, że tutaj na efekty trzeba poczekać dłużej. Tak jak po tych trzech, które Wam pokazałam przed chwilą, nakładacie już pierwszego poranka czy pierwszego dnia widzicie fajne efekty nawilżenia, widzicie to nawilżenie, tak ten Mokosh potrzebuje czasu. I ja na początku zaczęłam go używać i go odstawiłam, bo stwierdziłam, że on nic nie robi. A później właśnie tutaj przygotowując się do tego testu stwierdziłam, że nie, dobra, przykładam się i go testuję. I powiem Wam, że takie półtora tygodnia stosowania ja dopiero zaczęłam zauważyć gdzieś efekty takiego nawilżenia tego kremu. Już chciałam się poddać, ale faktycznie teraz jest ok. Więc no tutaj sobie mm, same odpowiedzcie, czy chcecie tak długo czekać na efekt, czy ten krem wcale najtańszy też nie jest. Dlatego mówię, raczej chyba do tego Mokosha jednak nie wrócę. On ma trochę drobinek rozświetlających, natomiast wiecie, jak wymieszacie to z korektorem, to to mm, za dużo, za dużo nie daje, tak naprawdę znikają te drobinki. Mm, jest bardzo fajnej konsystencji na dzień. Jako krem na dzień jest ekstra. Natomiast jako taki krem do używania na dzień i na wieczór, no to tutaj bym się zastanowiła, bo na dzień to jest sztos i to jest super. No, a i na przykład takie połączenie to jest połączenie idealne. To na dzień, to na wieczór i macie tą idealną pielęgnację. Natomiast mówię, no tutaj ja wiedząc, że znam kremy i mam kremy, które od pierwszego użycia przynoszą super efekty, tak ten to znowu będzie fajny krem dla młodszych dziewczyn, dla dziewczyn nie wymagającej takiej dużej pielęgnacji. Natomiast jak już jesteście w okolicach trzydziestki, to już bym Wam naprawdę ten krem raczej odradziła. Sięgnijcie po coś lepszego, wydajcie te pieniądze lepiej. To jest dosyć delikatna sprawa, bym powiedziała. I kolejny krem, który ten Wam bardzo polecam, to jest krem Phlov. To jest tej marki Anny Lewandowskiej. Dostaniecie to czy na stronie Ani Lewandowskiej, tej marki Phlov, czy w Sephorach. W Sephorach nie zawsze niestety wchodzi na promkę, ale tam na stronie Ani Lewandowskiej czasami jest promocja. I on ma konsystencję taką właśnie, wiecie co, jak budyń dosyć. Nie jest to jakaś bardzo gęsta konsystencja. Ładnie się rozprowadza, przez to super sprawdza się na dzień. Zapachu praktycznie w ogóle nie ma i właśnie na dzień jest idealny. I on, wiecie co, daje taki bardzo fajny efekt trochę chłodzenia, bym powiedziała. Inne kremy, które tutaj mam, tego nie dają, a właśnie ten, nie wiem, czy to konsystencja, czy jakiś składnik, bo skład tutaj też jest bardzo fajny, e, po prostu powodują, że macie taki efekt chłodzenia. Co rano jest świetne, jeszcze jak go trzymacie w lodówce, to już w ogóle jest ekstra.
I pięknie na nim wygląda makijaż. Słuchajcie, każdy korektor mi się z nim idealnie łączy. Po prostu na, na dzień jest rewelacyjny. Na noc nakładam go troszkę grubszą warstwą i też jest rewelacyjny. Pięknie nawilża tą okolicę, ona bardzo ładnie wygląda, jest taka, wiecie, sprężysta, nawilżona, jędrna. Naprawdę świetny krem pod oczy z czystym serduchem Wam polecam. To jest napisane, że on jest liftingująco, energetyzujący. O, może to, może to zimno tak energetyzuje. Natychmiastowe napięcie, wygładzenie, redukcja kurzych łapek. No tu wiecie, na tą redukcję kurzych łapek natychmiastową to bym nie liczyła, ale faktycznie ten krem przepięknie wpływa na okolice pod oczami. Poprawia jędrność, tu się zgodzę, nawilża, tu się zgodzę. Czy dotlenia, no to ciężko, e, ciężko to stwierdzić. E, niweluje oznaki zmęczenia, niewyspania. Powiedziałabym, że tak, jeszcze trzymany w lodówce przez ten chłodek, który on daje, to on naprawdę, powiem Wam, że super działa. Nie mam tu opakowania, gdzie jest skład wypisany, ale te kosmetyki mają fajne składy, naprawdę. Że bateria mi tu już pada. Mam jeszcze jedną rzecz do opowiedzenia Wam, także myślę, że mi się uda. Jednym zdaniem podsumowującym, mega Wam polecam ten krem Phlov, będziecie z niego zadowolone i właśnie zastanawiam się, czy możliwe, że kiedyś w życiu do niego jeszcze wrócę. I ostatnia rzecz to są płatki pod oczy. Ja już od dłuższego czasu właśnie o takich płatkach myślałam, żeby coś właśnie w takiej formie, że macie więcej płatków w opakowaniu, a nie w tych pojedynczych saszetkach, które możecie kupić na przykład w Rossmannie, tylko właśnie chciałam płatki pod oczy, które będą w takim opakowaniu, że zawsze są w lodówce, że zawsze mogę po nie sięgnąć. I ja tu akurat mam, ym, nie wiem jak tą markę się kurczę czyta, ARBONNE? ARBONNE? To jest ten znaczek, więc kojarzycie. To jest też na zasadzie takich katalogów trochę chyba jak Avon. Po prostu ta marka się do mnie odezwała i mi przysłali kilka rzeczy do testów. Już tam wiecie, kiedyś nagrałam wam film y, o tych wszystkich kosmetykach, które testuję, ale chcę Wam tutaj pokazać właśnie te płatki pod oczy, bo to jest po prostu świetna sprawa. Macie łyżeczkę do nabierania tych płatków. Wiele marek, to już nie chodzi konkretnie o to, ale ja na razie testowałam tylko tej marki. Widzicie, tutaj macie, nie wiem ile tu jest sztuk, ale bardzo dużo sztuk tu jest. Mm. Bardzo delikatnie to pachnie. I po prostu sobie tą szpatułkę nabieracie i nie wiem, czy wy jesteście w stanie zobaczyć, ale to jest, o, widzicie jak tu przepływa? Bardzo dużo takiego serum tutaj jest. I po prostu nakładając te płatki, one są całe w tym serum, więc jak ja na przykład czy rano, czy wieczorem potrzebuję takiego, mam na przykład zmęczone oczy, to bardzo lubię robić to wieczorem albo rano, jak faktycznie tego potrzebuję i mam czas, bo no nie każdy z nas rano ma, mm, ma czas, żeby wiecie, sobie nakładać płatki pod oczy. Ale jak tylko mam czas, to dziewczyny, te płatki naprawdę Wam bardzo polecam. E, jeżeli tylko gdzieś to możecie dostać. Nie wiem, bo Bartka, u Bartki cio, u Bartka cioci kiedyś oglądałam ten katalog tej marki, więc może macie kogoś, kto, kto się zajmuje tymi kosmetykami, to naprawdę bardzo Wam polecam, bo to jest po prostu coś fenomenalnego. To raz, dwa Wam, wiecie, ożywia to spojrzenie, faktycznie te zasinienia, które macie z niewyspania, czy tam jakieś obrzęki są niwelowane. Skóra jest pięknie nawilżona, to jest też taka fajna sprawa przed jakimś wyjściem, przed jakimś takim bankietem typu wesela, jakieś okazje, żeby sobie to spojrzenie zliftingować i odświeżyć. Naprawdę świetna, świetna sprawa. Te płatki super się sprawdzają. Powiem Wam tak, wszystkie, które do tej pory kupowałam w Rossmannie, to były bardzo, ale to bardzo przeciętne.
A te właśnie są ekstra, bo są cienkimi płatkami, do tego mają bardzo, bardzo dużo tego serum. Możecie to serum sobie później też wklepać i jest ekstra. Dobra, skończyłam. Dajcie znać, czy Wam się podobał ten filmik i oczywiście zachęcam Was do kciukowania i do subskrybowania.